Gotów?
Gotów! Gotowy?
Chyba tak.
One są niezniszczalne!
Jeździec wiatru posiada funkcję autozniszczenia. Jeśli ustawimy go tuż przy tym włazie...
Co? Nie! Nawet o tym nie myślcie!
Czy któryś z was raczył przeczytać tę instrukcję?
A ty chciałeś wysadzić mój statek?
Tak, ale nie trzeba.
Moje cacko! Nie! Niech zgadnę. Technologia szczękochwyta i magia złoliny?
Ech, technologia szczękochwyta i magia złoliny.